Dzisiejsze kazanie wygłoszone w niedzielę Zmartwychwstania Pańskiego mówi o tym, że Chrystus wstały wnosi w nasze życie ład, porządek i harmonię. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek podcastu Słowo Boże na co dzień. Nazywam się Krzysztof Augustyn i jestem księdzem katolickim, a Ty słuchasz podcastu, na którym znajdziesz rozważania oparte o Biblię i naukę Kościoła. Serdecznie zapraszam. Wczoraj podczas liturgii wigilii paschalnej mówiłem o tym, że niezależnie od tego, w jakiej kondycji my przychodzimy do pustego grobu, czy jesteśmy dumni z siebie, zadowoleni może Wielki Post był dobrze wykorzystany. Mamy takie poczucie, że dobrze się nam wiedzie, czy może wręcz przeciwnie, mamy poczucie jakiejś porażki, jesteśmy zawstydzeni, w jakiś sposób upokorzeni swoimi upadkami. To niezależnie od tego, w jakiej kondycji przychodzimy, grób jest pusty, bo Chrystus z martwych wstaje, niezależnie od nas, od naszej kondycji, od naszego stanu. To jest dobra nowina. Chrystus z martwych wstały, wychodzi nam na spotkanie i my ze swojej strony... To, co za nami, to już było, jest dziś tu i teraz. Więc my możemy dziś obudzić w sobie wiarę w to, że Chrystus jest żywy. Możemy Mu na nowo zaufać, uwierzyć w Niego. To było wczoraj, ale chciałbym, żebyśmy jeszcze raz w sobie to obudzili, bo bez tego nie można pójść dalej. Od tego tak naprawdę się zaczyna być chrześcijaninem, od uwierzenia Jezusowi, bo wiara. To jest relacja osobowa, moja i Boga, oparta na zaufaniu. Więc, żeby pójść dalej, konieczne jest to, że my chcemy wyjść na spotkanie z martwych wstałego i chcemy uwierzyć w Niego i Jemu, zaufać Mu. Więc, jeżeli to jest za nami, to możemy pójść dalej. I chciałbym, żebyśmy sobie dzisiaj uchwycili pewien bardzo ciekawy i ważny szczegół który może ujść naszej uwadze, ale który też nam pokazuje, dlaczego warto w sobie podtrzymywać wiarę, chęć zaufania Jezusowi i takie podporządkowanie Jemu swojego życia. Dlaczego warto za Nim iść, naśladować Chrystusa, uczyć się od Niego, słuchać Jego słowa, żyć według Jego przykazań. Więc moi drodzy, jest pewien ważny szczegół w tej Ewangelii, który łatwo ominąć, a mowa jest o tym, kiedy uczniowie wchodzą do grobu, to jest bardzo ciekawe, bo co można spotkać w grobie? W grobie jest śmierć. W grobie jest ten, kto umarł. A w grobie, co oni zastali, zastali moi drodzy porządek. To jest bardzo ciekawe, że te płótna i chusta, w które był zawinięty zmarły Chrystus, one są jak gdyby ułożone. One są jak gdyby tak zaścielone, uporządkowane, jakby to ktoś ładnie zaścielił. A więc w grobie zamiast śmierci panuje ład. Tam jest harmonia, tam jest wszystko jak gdyby pięknie ułożone. I to jest moi drodzy bardzo ważna prawda, która dzisiaj też wybrzmiewa, że Chrystus z martwych wstały zawsze niesie ład, porządek, harmonię tam gdzie on się pojawia, tam się pojawia ład, porządek i harmonia. I moi drodzy, my jako ludzie, jeżeli jesteśmy tacy w miarę uczciwi wobec siebie, to wydaje mi się, że każdy człowiek w miarę taki rozumny dostrzeże taką prawdę, którą głosi kościół, że człowiek w swojej naturze jest trochę rozsypany, bo kościół mówi, że człowiek jest dobry z natury, ale jego natura jest Taka draśnięta, pęknięta. I to możemy sobie wyobrazić, że w człowieku jest taki pewien chaos, takie nieuporządkowanie. I możemy to doświadczyć choćby w takich sytuacjach, kiedy to jest nasza codzienność, że my na przykład wiemy, co jest dobre, wiemy, co nam służy, wiemy na przykład też, co jest złe i jakie będą konsekwencje, a i tak nie potrafimy się temu oprzeć. Życie. I to jest argument, który wskazuje na to, że my jesteśmy wewnętrznie rozbici. O tym mówi święty Paweł, że on, święty Paweł mówi, że ja wiem, co jest dobre i tego chcę, ale wychodzi inaczej. I tak jest w życiu każdego z nas. Więc możemy sobie wyobrazić nasze życie jako taką trochę rozsypaną układankę, takie puzzle, które nie do końca do siebie pasują. I ośmielę się nawet powiedzieć, że człowiek, który przeżywa swoje życie bez głębokiej przyjaźni z Chrystusem, prawdopodobnie jest skazany na to, żeby jego życie było tak rozsypane żeby one było w jakimś takim nieładzie, w chaosie. Bo dobra nowina jest taka i to mój, mówi nam Ewangelia, że Chrystus jest tym, który ma taką moc, władzę i jest zdolny pomóc nam poskładać nasze życie, żeby w naszym życiu zapanował taki ład, harmonia, uporządkowanie, tak jak w grobie te płótna chusty są ładnie ułożone i to jest symbol tego, że Chrystus Swoją mocą, swoją łaską, przy współpracy z nami, jest w stanie w życiu każdego z nas taki ład, porządek i harmonię wprowadzić. I w jakie sfery potrzebujemy taki ład wprowadzić? Każdy z nas doświadcza w swoim życiu grzechu, czyli odejścia od Boga, odwrócenia się od Niego, i jakiegoś takiego pójścia swoją drogą, a z tym wiąże się to, że to nasze życie będzie się jeszcze bardziej. Rozsypywało, rozczłonkowało. I dlatego potrzebujemy Chrystusa, Zbawiciela, który może nas z tego wszystkiego podnieść i pomóc nam to nasze życie rozsypane w konsekwencji naszych grzechów jakoś ułożyć w jedną całość, która będzie spójna i nawet będzie ładnie wyglądała. Więc to jest jeden aspekt, jedna rzeczywistość naszego grzechu, upadku. Że dzięki Chrystusowi, Jego łasce, we współpracy z Nim, nawet to nasze nieposkładane życie w konsekwencji grzechu, może z tego jeszcze wyjść coś pięknego, coś na chwałę Bożą, dzięki Chrystusowi. Ale jest też drugi element, bo w naszym życiu każdy z nas też ma wiele dobrych rzeczy. Każdy z nas pewnie ma jakieś swoje talenty, pasje, zainteresowania, umiejętności, coś w czym jesteśmy dobrzy, ale tu też jest taki haczyk. Że nawet to, co dobre, to, co jest piękne, i też to, w czym jesteśmy dobrzy, możemy położyć w tym złe akcenty. I znowu, nawet to, co dobre jest w naszym życiu, to, co lubimy, to jakieś nasze nie wiem, zainteresowania, talenty i tak dalej, możemy jakoś źle ułożyć w naszej hierarchii. I to znowu będzie powodowało, że nasze życie nie będzie tworzyło takiego spójnego, pięknego obrazu, tylko. Coś w nim będzie znowu takie rozczłonkowane. I znowu Chrystus pomaga nam też to, co jest takie dobre, piękne, szlachetne w naszym życiu, uporządkować, żeby to służyło na większą chwałę Boga i na pożytek innych ludzi i nas samych. Więc to, moi drodzy, daje nam Kościół, daje nam różne narzędzia sakramenty, Słowo Boże, modlitwę i to są takie narzędzia, poprzez które Chrystus chce uporządkowywać nasze życie, składać je w taki jeden spójny obrazek, żeby panowała w nim harmonia jak w tym grobie. Ale do tego zawsze potrzebna jest wiara, czyli zaufanie. Wszystko sakramenty, słowo Boże, przykazania, do nich konieczna jest wiara i relacja osobowa do Boga. W innym przypadku to nie zadziała. To nie zadziała jako takie narzędzia porządkujące. To można sobie wyobrazić taki przykład może dość prosty, ale Ktoś może chodzić na siłownię i chodzić kilka lat, ale jeżeli on nie wie, co do czego służy, jaki przyrząd, jak ten trening rozplanować, jaką też dietę dobrać i tak dalej, to on powie, a to nic nie działa. No, to są jakieś dziwne, yy, mówią, że, że to działa, że człowiek będzie wysportowany, a to nic z tego. No, ale. Człowieku, no źle używasz tego, nie umiesz, za mało wysiłku wkładasz. I podobnie jest w Kościele. Ktoś może, nie wiem, spowiadać się całe życie, chodzić na msze, modlić się i mówi, a to nie działa, to nic nie porządkuje w moim życiu. No ale może źle to robisz. Może nie ma w tym wiary, nie ma w tym osobistej relacji do Chrystusa. Może nie ma w tym wysiłku, tak jak uczniowie biegli do grobu, ta Maria Magdalena biegła do uczniów. Bo to trzeba włożyć w to wysiłek i też... Na tyle spotkamy Zmartwychwstałego, na tyle będziemy zdolni wyjść mu na spotkanie, na ile podejmiemy też nasz osobisty wysiłek włożony też w różne nasze praktyki duchowe, które podejmujemy. Więc moi drodzy, prośmy Boga o to, aby ten ład, porządek, harmonia, która o dziwu panuje w grobie, a panuje tam dlatego, że był tam Chrystus Zmartwychwstały, aby to nas motywowało do tego, żeby wierzyć. Ufać, żeby korzystać z tych narzędzi, środków, jakie daje nam Kościół z wiarą, z zaangażowaniem, i niech ta wiara i zaangażowanie prowadzi nas do doświadczenia ładu, harmonii i porządku w naszym życiu mocą Chrystusa zmartwychwstałego. Amen.